Hej, cześć. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, w życiu, moi drodzy, obowiązuje równowaga. Dotyczy to głównie, a może i nawet tylko, moment naszej kondycji psychicznej. Mianowicie to, bo doszedłem do tego wniosku głównie dlatego, że jak ktoś mnie się zapytał, czy wszystko w porządku, to ja wtedy dałem taką odpowiedź, że jest w normie. Czyli nie jest źle, ale nie jest też dobrze. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem, że w momencie, w których nie ma euforii szczęścia lub nie ma euforii szczęścia i totalnego dołu, jeśli chodzi o nasze samopoczucie, że jeśli między tymi dwoma rzeczami jest równowaga, to zauważyłem, moi drodzy, przynajmniej ja zauważyłem u siebie, że wtedy, że wtedy z reguły się nic się nie odczuwa. I moi drodzy, i to jest co? I to jest stan, który jest idealny dla mnie. To jest stan, moi drodzy, idealnie dla mnie, nieodczuwanie niczego. Nieposiadanie żadnego nastroju, i dobrego, i złego nastroju. Dla mnie, moi drodzy, idealnym stanem, w którym chciałbym być przez całe życie, co oczywiście się nie da, być, moi drodzy, w stanie równowagi między jednym a drugim. A stan równowagi właśnie polega na tym, że człowiek z reguły wtedy nic nie odczuwa. I to jest dla mnie stan idealny. To jest, moi drodzy, dla mnie stan idealny, dlatego że jeżeli nie odczuwam żadnych nastrojów, nie wiem, żadnych emocji i tak dalej, to wtedy bardziej efektywnie żyję. Bardziej efektywnie żyję. I dopiero w momencie, w których wtedy nie odczuwam nic praktycznie, jeśli chodzi o nastrój, mogę, tylko w momencie, w których nic nie odczuwam, mogę wtedy uznać, że panuję nad swoimi emocjami. Dlaczego? Bo ich nie odczuwam. I tak to, moi drodzy, jest u mnie. Ja się z wami żegnam. Papa.